Zajmijmy się więc tymi piratami.
Attention for the Admiral.
Proponuję. W Nowym Świecie jeszcze nie jest tak źle, ale w Starym już jest grubo, kochani. Załadujemy sobie rumem ten pierwszy statek na full. Dajmy mu dwie na razie.
Good and ready.
I damy, umożliwimy spożywanie teraz już naszym Obreros jak Obreros, ale zwykłym Jornaleiros. Pozwólmy ten rum pić, żeby dochody trochę podkręcić, kochani, jeszcze.
Aye.
Clipper sobie i tak naładujemy rumem. Właśnie, utwórzmy może nowy szlak handlowy już w tej chwili. Szlaki czarterowe. Oczywiście czarter. A może nie, zróbmy zwykły szlak handlowy. Nie korzystałem nigdy z opcji czarterowej, prawdę mówiąc. Stwórzmy sobie szlak handlowy, kochani. Rum, oczywiście. Czy docelowo to będzie rum i bawełna chyba, więc nazwijmy go tak od razu. Dodaj statek. Jak on? Krzyż południa, tak, Clipper. Dodaj wyspę. Będziemy je ładować u siebie oczywiście. Będziemy je ładować rumem, kochani. W ilościach 50-50, to znaczy 2 razy po 50 rumu i 2 razy po 50 bawełny, jak już się pojawi. Będziemy chyba od razu tkaniny transportować, nie ma sensu przetwarzać ich tutaj. Dobrze, teraz drugą stację odbioru, tak? Wyspę, aby dodać stację. Tak, w Starym Świecie będzie zrzut na naszej wyspie macierzystej. Świetnie. Rozładować, rozładować, rozładować. I jazda. Niech już działa, kochani. Świetnie, już ładuję rum dodatkowo. Bardzo fajnie. Oni go tak dużo nie piją, znowu widzę. Proszę się bardzo zaopatrywać.
Ship of the line reporting in.
Nie przeszkadzajcie sobie. Czy my tu mamy jakąś armatę, kochani? Nie. Jakoś nie. Dobra, rum już nie krąży. Na razie zostawmy nowy świat. Chcę trochę wrócić do starego świata, kochani. I uporządkować tam sprawy z piratami. Zobaczmy jeszcze, czy wszystkie potrzeby są zaspokojone, zanim ich zostawimy. 8 na 8, bardzo fajnie. 3, no, mamy aż 8 potencjał. Jej, to ile ta smażalnia? Chyba za dużo smażalni mamy, kochani, skoro oni tak to przerabiają pilnie. Zobaczmy na czas pracy. 30 sekund, tutaj 30 i 30. 1 na 1, no czyli wszystko się zgadza. Dlaczego miało być źle? Czegoś jeszcze potrzeba im? Poza bananami? Ubrania, tak to wiemy. Potencjał mamy na 6 i rumu nie liczymy nawet. No dobra, to możemy chyba więcej nawet ich ulepszyć, tych obreros, jeśli się nie mylę. Tylko nie chcę przedobrzyć z nimi, bo właśnie zaraz będą tortille chcieli i coś tam. A czy tu mamy możliwość? Mamy teoretycznie, ale gdzie to wszystko napchać, kochani? Na razie ich zostawmy.
300. Na razie ich zostawimy. Ulepszymy jeszcze te domki, żeby trochę z podatków dobić. Postawmy więcej domków Jornaleiro, oczywiście. Bo możemy. Niech te podatki nam lecą, kochani. Dobry dochód nie jest zły i od razu się przenosimy do Starego Świata wtedy. A co tu się wydarzyło? Rozumiem, musimy skrócić o jeden, a to nic, nie szkodzi. Nic się nie stało. Może nawet tutaj sobie darujemy. Właśnie, postawimy połowę domów i tutaj już utniemy. Tam na magazyn musi być miejsce w końcu. Dobra, pyk. Dobra, i tak to zostawimy. Czy jeszcze troszkę sobie ich dobudujemy? Jak tam z konsumpcją? Jeszcze 8 na 8, 3 na 3. Jeszcze sobie dobuduję. Tylko w konsumpcję rumu właśnie. Nie przesadzajmy też z nimi. Dobra, tak to zostawimy. O, tak to zostawimy. Słucham panią.
Let this gift be a reminder.
Co potrzeba? Odbierz prezent. Co tu mamy?
You guide us towards something bright.
A to jedźcie sobie. Smacznego, bo ja nie mam jeszcze dla was tortilli. Dobrze, kochani. 5000 na minutę dochodu. Nie jest źle, myślę. Tutaj możemy rozwinąć też tę wyspę jeszcze troszkę. Potencjału nam na pewno starczy, dochodowego. Zobaczcie na dochód nasz. Jest fantastycznie, uważam. Tu jakieś zadanie mieszkańca się pojawiło, jeśli się nie mylę. Jest.
An aviary. Can any friend lift help?
Co potrzeba?
My brief candle extinguishes.
Erwan? To czy to on?
How's about a little
We have cause for urgent celebration.
Co pan dla nas? Bardzo fajnie, dzięki. Tu też ktoś coś chce, tak? Ależ roszczeniowe społeczeństwo. No trochę ich zostawić, no.
Please, couldn't muck me out. I've summat to put before a townsperson.
Zbuduj ogród z fontanną. Czy mamy coś takiego? Pani poczeka. Proszę bardzo.
The people celebrate your leadership.
Tu? Tu może być? Co pani na to? Podoba się tu?
We'll gather and toast your health.
No i dobra, dziękujemy. Chata myśliwska. O dobrze, to się przyda za chwilę. Tak się składa, bo będziemy je stawiać. Chyba potrzeba futer będzie właśnie dla naszych rzemieślników w dalszej kolejności. Tak, futrzane płaszcze. Rum zaraz popłynie. Mam nadzieję, że już pierwszy powinien przybywać za chwilę w zasadzie. Dajmy może jeden statek do ochrony.
New orders?
Dajmy Minewrę do ochrony rumu.
Climb the rigging.
Zostawmy ją tu. I będzie pływać sobie za naszym statkiem z rumem od tej pory. A my, tak, zanim się zajmiemy płaszczami, bo tu możemy, co prawda skóry, będzie też bawełna potrzebna właśnie. Musielibyśmy tą bawełnę też w nowym świecie wytworzyć. To może tak zrobimy, zanim się zabierzemy za piratów, bo ich jest kilku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jednostek to... I to nie są okręty liniowe, tylko fregaty. Szkoda czasu na nich na razie, prawdę mówiąc, kochani. Nie jest tak źle. Zobaczmy tylko, jak z tą wyspą, czy jest wszystko ustabilizowane, jeśli chodzi o wymogi. Świetnie. A tu świętują nawet, więc chyba jest naprawdę nieźle. Zobaczmy, jak z konsumpcją na wyspie. Potencjał na 14, popyt na 8, ryby 6, mamy 16 zapewnionych. Tak? Czy mamy niedomiar ryb wręcz?
We yearn.
Life's fine as a new turnip.
Nie, jest ok, słuchajcie. Ze wszystkim jest ok. Nie chcę generować nam kosztów dodatkowo, więc nie będziemy ich ulepszać na razie. Nic nie będziemy ulepszać, kochani. Później sobie tu podbudujemy oczywiście, żeby uwolnić tamtą wyspę od obowiązku uprawy, hodowli owiec i uprawy tego wszystkiego. Będziemy mieli więcej robotników, wtedy centrum sobie dobudujemy, ale wróćmy do naszego nowego świata. Potrzebna nam będzie tam bawełna jednak. I zabierzmy się za to w takim razie od razu. Idziemy te plantacje, ile one potrzebują w ogóle, zobaczmy na początek. 144, sporo. Czyli tylko tu je można będzie zmieścić, kochani. No to co, znowu magazyn, tylko w którą stronę chcemy te plantacje uprawiać? Tu jeszcze sobie zostawmy może na raz, dwa, trzy, cztery, dziewięć, czyli odtąd byśmy lecieli. To będzie wszystko na trzcinę cukrową przeznaczone, a to możemy sobie właśnie na tą bawełnę przeznaczyć, kochani. Tu. Chcę coś sprawdzić najpierw. Tak. Czy to się zmieści w tym naszym kwadracie? Fantastyczny. Super, kochani. Czyli jeszcze o dwa do góry byśmy mogli iść. Nawet o dwa do góry nam pozwolą iść. Niesamowite. Raz, dwa, trzy, cztery,
Game saved.
pięć.
Usuńmy tą drogę, nie będzie to potrzebna. Ale bawełna już tak. Super, udało się, nie do wiary. Zobaczcie, jak idealnie się zmieściliśmy. Jeszcze magazyn. Tak. 5, świetnie. Dobra, mamy to. Teraz byśmy potrzebowali tych warsztatów tkackich na 5, tak? Przędzalnia bawełny. To będzie drugi magazyn, coś jeszcze potrzebny. Wstawimy go sobie tu. 5. Ile one zajmują, przepraszam? 4 na 4, tak? Przymierzmy sobie jednym, żeby mieć porównanie. Dobra. I tak byśmy to zrobili. Cyk. 5, tak? Dobra. 2, 3, 4, przesuńmy się. 4 i 5. Dobra, mamy to, świetnie. O, zróbmy taki plac. Litzman plac. Dobra, będzie fajnie. Więcej już tu nie zmieścimy tych plantacji. Zobaczmy sobie, jak to wygląda, jestem bardzo ciekaw. I kto na nich pracuje. Nie no, widok, słuchajcie, super, aż sobie pocztówkowe walniemy.
Screenshot taken.
Niech się produkuje wszystko, a my sobie zobaczymy jeszcze,
Storeroom's full, boss.
jak to wygląda, jeśli chodzi o uprawę trzciny cukrowej. No nieźle. Chciałbym ulepszyć magazyn, skoro nie mają miejsca już. Brak połączenia z portem, nie wierzę, kochani, w to po prostu. Jak my to przegapiliśmy? Jakim cudem? No, że co się stało? Odcięliśmy sobie produkcję? Niemożliwe. O Boże. Powiedzcie, że nie spadły nam... Nie, nie spadły chyba.
Zapomniałem o tym zupełnie. Na razie to zostawiamy. Może tą kukurydzę im zapewnimy od razu, żeby byli szczęśliwi. Ile tego będzie potrzeba, nie wiadomo. Przymierzmy. Kawa, czy tu można... Nie, nie można kawy uprawiać. Może to i dobrze, kochani. Ratusz. Postawimy ratusz? Jak państwo myślą? Postawmy go tu, za rynkiem, żeby to fajnie wyglądało. O. Nie, w sumie go drzewami obsadzimy jakimś, kochani. Czymś dekoracyjnym. Właśnie. Dekoracjami zajmiemy się w wolnej chwili może, ale zostawmy go tak na razie. Czemu jest niemożliwy? 25 cegieł, rozumiem. Przepraszam bardzo, już rozumiem. Kopalnia złota, może jeszcze nie w tej chwili. Kawy tu nie będziemy i tak mogli uprawiać. Dobra, zajmijmy się, kochani, tą kukurydzą, żeby byli szczęśliwi. 2, 2, 3, 4, 5, to jeszcze jeden rząd tylko wejdzie w przyszłości, więc nakreślmy to sobie mniej więcej.
I hope you don't disapprove of gift giving.
Miło. Dobra, to będzie kraniec naszego miasta, czyli odtąd możemy już sobie
Competitors are now at war.
w zasadzie te uprawy kukurydzy i bydła walnąć, ale nie będziemy tego pod nosem zostawiać.
Ceasefire has ended.
Znajdziemy sobie ciekawszą lokalizację na to. I myślę, że użyjemy do tego rozumu to przede wszystkim, ale tu wszystko będzie musiało iść w tą stronę i tak. To tylko takie przymiarki na przyszłość, kochani. Gdyby było trzeba, chociaż nie zamierzam tyle aż gliny wydobywać, jeśli mam być szczery. Bo po co nam? Tu jedna cegielnia w zupełności wystarczy i pokryje nam zapotrzebowanie w całym Nowym Świecie. Na różne rzeczy. Dobra. Tylko tu przymiarkę zrobimy, nic więcej. O, proszę bardzo. Dobra. A my zajmijmy się kukurydzą i uprawą mięsa, hodowlą bydła, chciałem powiedzieć. Gdzie tu będzie ta linia dolna? Tu. Dobra.
No, nabieramy wprawy, kochani, jeśli chodzi o takie ustawianie. Co z tą kukurydzą pan powie lepiej? A my sobie jeszcze magazyn tu postawimy. Teraz jak ta linia będzie biegła? Tutaj. Dobra. Rampy wyładunkowe oczywiście. Dobra, zaczynamy. To tak wstępnie sobie rozplanujmy. Na bydło mamy sposób, prawda? Pamiętamy, jak to się robi. Ile trzeba? 6 aż! Panie, pan zwariowałeś? 3, 4, 5 i co? To chyba nie mamy sposobu w takim razie, skoro aż 6 potrzeba. Ale poczekajcie, kochani, niech ja pomyślę. 2, 3, 4. <laughs> Ani tak, ani tak. Dobra, inaczej. Zmieńmy orientację tego budynku. Tak.
A check copy?
6, już, chwileczkę. 3, 4, 5. Ni kijem go, ni pałką, co? Tak, sprawdzimy.
The idiot is back. Oh, heavens, I thought you were the photographer.
Świetnie. Dorzuć trochę pieniędzy i publikuj.
It's a different perspective. Anything else? Then I'll send it out.
To weź, tylko nie marudź. 3.
You're trying to scare us.
Może tak, kochani.
For centuries the lowest orders have been contained.
You lost an influence bonus.
No, może zróbmy to tak. Ciekawe to będzie. Czy tylko tak sobie tłumaczę. A teraz jak? Ma to sens, myślę, wiecie? Tak. Teraz sobie na to patrzę. Bardzo fajny. Jeszcze jedną? Dawaj jeszcze jedną. Dlaczego by nie? Tylko przeniósłbym je tu, kochani. A może nie.
But where to?
Ach, tak. Proszę wybaczyć. To jeszcze jedną. A może skopiujemy właśnie ten dziwny układ nasz. A ja chcę mieć 4 tylko. I co pan na to? Może jest inny sposób. W tej chwili nie chcę się nad tym myśleć zbytnio, nad ustawianiem tego, jeśli mam być szczery. Dajmy jeszcze jedną tu. Jo. Chyba źle to ustawiłem.
Coś źle, prawda? Chyba tak. 3, 4, 5, 6, 4 i teraz 4 uprawy kukurydzy. A ile kukurydza zajmuje, jeszcze spytam? 168. Oni, słuchajcie, chcą, żebyśmy... Chcą nas wykończyć po prostu, tak? 168.
Game saved.
Czyli nie jest to wykonalne, innymi słowy, jak na moje. Musimy zrobić to inaczej, kochani. Musimy to zrobić inaczej. Przecież to się w głowie nie mieści. A mam wyjście? Państwo to widzą? No i co teraz? Nie, tak się nie godzi. To jest obraza. Obraza i hańba. Będziemy improwizować, jak to mam w zwyczaju. No, ładuj. Na co czekasz? Dalej, dalej, jeszcze trochę. Układaj Tetrisa, jak nie chciałeś po mojemu. Dziwne to co, kochani? Może zaczniemy stąd jednak. Zobaczymy, na ile to starczy. 168. No dobra, niech będzie. Zobaczcie. Nie jest tak źle.
Your city has grown uglier.
Marudzisz. 4. A potrzeba 5, tak? No dobra. To na razie kasujemy. 4. Jeszcze jedną, tak? Kukurydza.
Jornaleiros. Dobra. Na razie tak to zostawmy. Wiem, że jest brzydko. Proszę się nie czepiać. Tak zostanie na razie. Dobra, niech się to produkuje. Jak tam z bawełną? Czy jakieś dostawy już dotarły do Nowego Świata? Myślę, że tak, skoro... O właśnie, mieliśmy przydzielić eskortę, jeśli dobrze pamiętam. Nie mylić z eskortem.
Ship of the line reporting in.
Tak, gdzie jest nasz clipper? Proszę Państwa, ten taki fajny. Czy on jest na szlaku gdzieś? Gdzie on jest? Krzyżu Południa, gdzie jesteś? Zobaczmy mapę świata, tego wyśledzimy. Musi być w Nowym Świecie gdzieś, kochani. No i jest, świetnie.
Just say the word.
Ładuje bawełnę, dobrze. Przydzielimy mu ochronę, kochani. Dajmy stary świat na chwilę. Ten okręt.
New orders?
Teraz nowy świat. A, nie będziesz go tak chronił. No dobrze, to będziemy go śledzić, aż dopłynie do naszego miejsca. Świetnie.
Good and ready.
Jak tam z rumem? Chyba nadprodukcja jakaś powinna być. No, wełny mamy nadprodukcję. Dobrze. Kukurydza zaraz ruszy chyba. Świetnie. Przejdźmy do Starego Świata w takim razie. Dochody są niezłe na razie. Nadal, kochani. Zaczyna się dużo mikrozarządzania, jak widzicie, pojawiać. Weźmy sobie to zadanie w międzyczasie, mieszkańcy.
Help us out, will you, boss?
Tak, pewnie.
These are good times. Could they be even better?
7 ton maszyn do szycia. I ja mam za to zapłacić. Czy ja mam 7 ton? No dobra.
Let's hear it then. Cure! A promise kept.
A dziękujemy. O, świetnie, to się przyda na ekspedycję, kochani. Takie coś. Ile płacisz za zadanie? Krótka piłka. Ile?
Perhaps you, our celestial aura fades.
Wypchaj się. A pani? Ile płaci? Już, już, znikaj. Ile pani?
A tiny something to keep you going. I feel better already.
Popłyń tam. No dobra, popłyniemy. Gdzie jest nasz statek, okręt flagowy?
Attention for the Admiral.
To popłyń.
What a thrill to adventure upon the open sea.
Ochrona naszego okrętu flagowego.
Fleet awaiting orders.
Wujkowie cię obronią, nic się nie bój. Przyspieszmy. Będziemy potrzebowali za chwilkę. Właśnie, wróćmy tam do Nowego Świata, jak tu płynie okręt i kuchnię im zapewnimy na te tortille. To też będzie potrzebne.
No more space here.
Brakuje towarów, czy nie można wyładować po prostu, bo nie połączyliśmy drogą. O to chodzi? Tak, o to chodzi, <laughs> kochani. Dobra, dajemy tą kuchnię. Tylko gdzie to postawimy wszystko? Pomału zaczyna brakować miejsca na to wszystko, kochani. Tu farma krówek, tu coś tam.
There's fun to be found in everything, even quests. You're wonderful, magical.
A dzięki za kasę. Nie wiem za co to, ale dzięki. Gdzie tę kuchnię wsadzić? Tu jeszcze uprawy się zmieszczą w razie czego. No jak nic, trzeba tu upychać, kochani, gdzieś. Dajmy je tu. Tu i tak będzie jeszcze jedna najwyżej. Farma bydła. Maksymalnie jedna, więcej nie zamierzam pakować. Ojej, jakie to wszystko jest nieforemne. 4, a 5 byśmy potrzebowali. Ale lubisz robić problemy. Niech stracę. To. Ile to ma czasu pracy? 30 sekund, a to minutę, minutę. Czyli jedna obsługuje dwie, no to jeszcze jedna i będziemy chyba mieli dość, prawda? Nie jest tak źle. A myślałem, będzie gorzej.
Not so long ago, I'd have dealt with this myself.
Bardzo chętnie.
Let me know when you've done the deed.
Czego nie zrobimy za osiołka? Pani. Żeby pani wiedziała, czego my nie zrobimy za osiołka, nie? Będzie pani zadowolona. Czy pani... A co państwo na to powiedzą? O, że tu się zmieścimy. I wtedy farmę bydła jeszcze jedną tu dostawimy. Później, bo na razie jest ok.
We need raw materials.
Dobra, dobra. Jeszcze jedna kuchnia do garów. Świetnie. Jako że to kuchnia, to ja im nie ufam, to postawmy <laughs> jeszcze remizę straży oczywiście. Dobra, mamy te tortille. Brakuje obreros. Już ich dokładamy, bo nawet dorobiliśmy się większej ilości. O, proszę bardzo. Państwo są szczęśliwi. Czy dopłynął już nasz statek do Starego Świata, który chcemy eskortować?
I won't teach you to suck.
Ship of the line reporting in.
Minewra, miałaś eskortować panią. O właśnie, tutaj. Proszę bardzo. Czy już mamy w magazynie bawełnę, kochani? Nie, to będzie pierwsza dostawa rumu i bawełny. Rumu nie, ale bawełny tak, kochani.
No less than we deserve.
Dobrze, czy tu można futra łapać na tej wyspie? Można, to tu się zajmiemy uprawą futer.
Od razu tutaj umieścimy sobie, kochani. Nie robiąc scen. Proponuję tu. Zobaczymy, ile to zajmuje miejsca też, bo nie pamiętam akurat. Dobra. Stówka, tak? Tak, może tu? Od razu na 4 chciałbym to oczywiście załatwić, jak się domyślacie, kochani. Mam pomysł. Więcej? Dajmy jeszcze. Ile mam tej bawełny? Z 6 chyba, co? Dzików z lasu przywieźcie. Tylko drewna do lasu nie woźcie.
Game saved.
No dobra, to futerka niech się robią. Nam będzie oczywiście nowy statek potrzebny do ich transportu, kochani. Jakoś to mała odległość proponuję szkuner zrobić do tego celu. Od razu później okręty liniowe sobie dobudujemy. Jeden na razie.
Fleet ready.
Przyspieszmy to, ten cały proceder. Admirał, nie admirał, ale tu robota czeka przy pani. I chciałbym uruchomić w kolejnym odcinku, kochani, produkcję futer już na naszej wyspie. Tutaj sobie damy zakłady futrzarskie.
The festival has ended.
I wtedy chyba będziemy mieli komplecik, jeśli chodzi o potrzeby mieszkańców.
You gained an influence bonus.
Dołożymy uniwersytet i będziemy mieli pierwszych inżynierów, proszę państwa, w Grodzisku.
You should put your clients first.
Zajmiemy się tym wtedy. Pani eskorty potrzebuje. Dobrze, proszę pani.
Fleet awaiting orders.
Proszę bardzo. Eskorta dwóch okrętów liniowych, ale tym się również zajmiemy w następnym odcinku.
Take your time.
Dzisiaj to na tyle.